Это без имени продакшн.
Wyjebane w nich. Wyjebane w nich. Wyjebane w nich. Wyjebane w nich. U mnie to jest w sumie spoko, nawet gdy za oknem mokro, gdy na zewnątrz jest też chłodno, serio nawet wtedy jest lajtowo, nie przejmuję się pogodą, ciepło w domu jest pod kołdrą, wyobraźnia to jest kosmos, walczę tylko z moją wolą.
Nie słucham, co biadolą, jakieś dziwne zdania tworzą, ciągle tylko pierdololo, jakby mózgi sobie mrożą. Nie daj się w to złapać, nie biegaj z ich obrożą, nie daj się im wrobić, uciekaj za wolnością. Serio stary, słuchaj serca, słuchaj bliskich. Serio stary, uciekaj, ludzie są toksyczni. Toksykologia wyjdzie ci poprawnie, będzie marnie, poważnie, w rap slamie wiem. Może głupie te kazanie, może posłuchasz i w sumie skończy się to wszystko fajnie, ej. Może skończy się to wszystko fajnie, zobaczysz. Słuchaj stary, załóż okulary, zimny łokieć, wyjebane w nich. Wyjebane w nich. Słuchaj stary, zanuć bez obawy, szybkim krokiem, wyjebane w nich. Wyjebane w nich. Słuchaj stary, załóż okulary, zimny łokieć, wyjebane w nich. Wyjebane w nich. Słuchaj stary, zanuć bez obawy, szybkim krokiem, wyjebane w nich. Wyjebane w nich. Jak mawiał Eminem, łap oportunita. Tak może debilne, kto to mówi, tak? Czasem powinie, dzisiaj wody tu mi daj, kiedy mi to minie, może nigdy, ha! Ziomek znika pewna era, never ever give up. Każdy z nas w sobie miewa bohatera, nawet teraz ja to serio nieraz szperam w głowie, robię serap. Może se tym krzywdę robię, goję ranę do wesela i delikatnie czasem podupadam, gdy noszę bagaż jak puzzle, się poskładam team. Wspieram, będzie epic win, ej. Będzie epic win, ej, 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 ej. Kiedy mogę, to pomagam, wlec się przez życiowy marsz. Kiedy możesz, to pomagaj, pamiętaj ziom, don't be harsh. Mimo wszystko mam nadzieję, że nadzieję masz. Może to i słaby rym, ale wiem, że radę dasz. Słuchaj stary, załóż okulary, zimny łokieć, wyjebane w nich. Wyjebane w nich. Słuchaj stary, zanuć bez obawy, szybkim krokiem, wyjebane w nich. Wyjebane w nich. Słuchaj stary, załóż okulary, zimny łokieć, wyjebane w nich. Wyjebane w nich. Słuchaj stary, zanuć bez obawy, szybkim krokiem, wyjebane w nich. Wyjebane w nich.
Nie wiem, czy dalej to umiem. A ty umiesz tak?
Gwizdać na trawie?
No.
Nie.
Nie umiesz?
Kiedyś umiałam, ale już jestem za stara.
Wyszło jeszcze, wow. Tylko 20 lat nie robiłem. Dobra.
No to patrzcie na to, oni są specjalistami. Dup, nie ma miny. Oczywiście, że się zgadzasz? Nie kuj windy, bo mi dziurę pod stopami zrobisz, koleś. Uciekaj stąd może, co? Widzieliście go? Widzieliście? Czy mi się to uda? Uff, udało. Kurwa, nie udało mi się! Musimy pamiętać, żeby go postawić za kółkiem, bo jak na przykład by był tu, albo tu, albo tu, albo tu, albo tu i tak dalej, albo tu, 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 to wtedy przejechalibyśmy go. QK zaczynają się schody, co? Wow. What the fuck? Joystick mi przestał działać. <laughs> Może tam się schodzi. <laughs> Nie, tam się kurwa nie schodzi. Aha, ja to zjebałem teraz. Aha. To ja teraz z nim mam gadać. Dobra, potrenujemy się za ten czas. Ale muszę mieć katar. Jesus, Jesus. Nienawidzę alergii. Czemu ja musiałem się urodzić alergikiem, jakby nie mógł mieć innego builda, innych talentów w drzewku, nie? Ah! Dawaj mi to jabłko! <laughs> Tam pozytywnie, bo u mnie jest zajebiście. Właśnie wchodzę do świątyni, w której mają zamiar mnie zjeść 50 razy. <laughs> Tutaj fajne te pajączki. Już się spuszczają tam, gdzie jeszcze mnie nie ma, ale... <laughs> Pijawka mnie goni! Kurwa. <laughs> Nie, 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 nie. O fuck. Nie, nie, dupa. Ha, co on kurwa robi? Ha, ha, ha. Znowu za stopami popierdala, tak jak tamci fetyszyści jebani w jedynce, ha? Tak, oj wy fetyszyści, tylko po stopach byście strzelali, co? A teraz proszę bardzo, jesteśmy prorokiem, jesteśmy Mojżeszem, jesteśmy kurwa lecz... O Jezu, o, F5! Ha, wyszło! No, widzieliście, mamy tutaj... Ła! Kurwa! Pamiętałem o tym, pamiętałem! <laughs> To nie było mądre, nie, nie, to nie było. Kurwa, ta gra kiedyś mnie doprowadzi do zawału, naprawdę. Fuck, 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 fuck.
Nie, źle, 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 źle. On miał być odwrócony.
Kurwa, slow-mo.
Być. Ale czekajcie, ja teraz spróbuję jumpnąć tak. I spadłem! I strach. No i co ja mam teraz zrobić? To co, może jump? Nic, kurwa, nic nie pomaga. Co teraz? Skąd strzelać? Wszystko. Teraz opętanie. O, ja jeszcze z prądu dostałem, he? Może tutaj na górę? No i... Kurwa, przeżyłem. Strasznie się cieszę, bo to nie było zbyt przyjemne. Znaczy no, <laughs> zdania są podzielone. O, zajebiście, już widzę, że zaraz zginę. A, QK, ty zawsze popierdzielisz najprostsze rzeczy. Coś czuję, że będziemy mieć taką epickość, że skończymy to i potem będzie finałowe, w którym będę ginął jak szmata, więc <laughs> nie będzie co oglądać. Nie wiem, po co ja ich biję, przecież... Jeb, kurwa, jak to przejść? Do it! Chciałbym wiedzieć, co daje tutaj te włączanie tego kurwa wszystkiego. O kurwa, nie wyszło. <laughs> Nie wyszło, ale wyszło. No. Ciuchcia! Aż sobie baranka ze szczęścia. Okej, lecimy. O, jak trzęsie.
O Boże. Co się dzieje? O Boże.
Holy shit.
Witam serdecznie, siemaneczko, pozytywni, siema Asia Y, siema Szorstki, siema Aleksja, siema Tajtex, siema Łukasz, siema Chibi, siema Bartek, siema Kas, siema Tomasz, siema Basior, siema Majones, siema Morris. Co tam u was? Opowiadajcie, jak tam, co tam? Wszystko jest ok? Wszystko jest alright? Mam nadzieję, że tak. Tutaj widzę, że Bartek Maslo powiedział, że czytam w myślach pod względem tego, jakiego kontentu potrzebuję. Tutaj z tym Diablo to akurat jest tak, że to akurat jest pomysł wspierających. Znaczy wspierający przegłosowali tę grę, ale taki główny pomysł, propozycją tej gry tutaj zajęła się Asia Y, więc do niej wszelkie podziękowania. Kas pytał, czy ja serio grałem, czy ja pierwszy raz gram w tą grę. Ja kiedyś w to grałem, ale to grałem tak, nie wiem, z pół godzinki albo coś na PS1, zginąłem i stwierdziłem, że słaba gra. Ale to byłem strasznie młody wtedy, jak to grałem i ogółem nie wiedziałem, o co chodzi. Asia tutaj już straszy, że zaproponuje Diablo 2. Jeszcze Kas powiedział, że fajny beat jest w tej piosence. No, gdybyś powiedział coś odnośnie teledysku, tekstu, rapu, flow i tak dalej, to mógłbym z czystym sumieniem podziękować. A że akurat bitem ja się nie zajmowałem, to chyba raczej nie wypada mi dziękować za to. Chociaż no, to ja wybrałem ten beat, więc... Ta gra to moje dzieciństwo. God damn. Cat Dame, fajnie, że wyjątkowo pytasz. Humor jak widać wraca. Tak, widzę właśnie Tajtex, że i humor, i wena, wszystko do ciebie wraca, także zajebiście. Siema Error Queen. Jest chyba alright, odebrałem sobie umowę na praktyki i odebrałem paczuszkę z pokrowcem na czytnik. Czy pojedyncy zaczynamy dwójkę? Jeśli chodzi o plany z mojej strony, to nie mam takich planów, ale jeśli wspierający zagłosują tak i Diablo 2 wygra, no to tak. Dobra, z racji tego, że Asia tutaj jest jakby szefem tego pomysłu, Asiu, powiedz mi, jaką wersję Diablo mam uruchomić? Mam tak. Wersja Diablo, która obsługuje High Resolution. Wersja Diablo Classic, Która ma mega starą i brzydką grafikę. Albo wersja Hellfire i to jakby uruchamia grę z dodatkiem Hellfire z High Resolution, tylko że Hellfire to jest tak jakby taki nieoficjalny dodatek, tak mi się wydaje. W sensie nie był robiony przez Blizzarda, więc no jak tam chcesz, co proponujesz? Sprostowanie, bo Kas nie był zdecydowany między Naruto a Diablo, więc od niego poszło Naruto, a ja dałem Diablo, żeby obie gierki miały szansę. Okej. HF jest oficjalny. No okej, Blizzard powiedzmy, że oficjalnie go zaakceptował, ale to robiły jakieś ziomki inne. Widzę, że mamy dużo Aś Y tutaj na tym czacie. Albo po prostu nie rozumiecie, o czym ja mówię. To ja jestem szefem pomysłu DD. Jak kiedyś wygra, będę ci mógł zrobić downa postać. No nie wiem, czy szef pomysłu ma prawo aż tak bardzo ingerować. Dobra, to odpalam Hellfire. Nacisnąłem. Asia chce Hellfire, także leci Hellfire. Czekajcie, zaraz. Ej, ale czekaj, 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 bo to jest... Powiedzcie mi, te Hellfire to jest DLC, taki dodatek, po prostu dodatek? Czy ten? Czy to jest Diablo plus dodatek? Bo mi się tutaj odpaliły jakieś takie dziwne rzeczy. Czekajcie, ja wam to pokażę, żebyście to widzieli. Ej, ten Hellfire mi pierdoli tutaj ten grę, czekajcie. Co się odśpiewało? Spierdoliliście mi, kurwa, komputer. Ej, powaga. God damn! Czekajcie, to muszę zrobić, kurwa, Alt Control Delete, bo... Ej, <laughs> Ej, na pewno to tak ma być? Kurwa, czekajcie, bo mi się to spierdoliło. Mam teraz cały, kurwa, ekran zjebany, ten jeden od gry, a gra nawet już się nie uruchomiła. Ja ostatnio sprawdzałem, żeby nie było, że ja bez przygotowania odpalam gierkę. Ja włączałem ostatnio te normalne HD i działało, wszystko śmigało w miarę ładnie. A teraz, kurwa, nie wiem, co jest grane. Ja pierdolę, ej. Czekajcie, ja sobie to zrobię tak, pyk, to tutaj. To sobie zamknę. Co tu się odjebało z tym, kurwa, ekranem? Ja pierdolę, czekajcie, bo... O Jezu. Ja tu muszę wejść w jakieś ustawienia tego, wszystkiego. Nie wiem, ustawienia ekranu. Ja pierdolę. To weź bez Hellfire. No, wiesz co, chyba tak zrobię, Titex, tylko że najpierw chciałbym naprawić ten jebany ekran. <laughs> Co tu się odjebało? Ej, dobra, to zanim ja to naprawię, to może powiedzcie mi, kim mam grać, okej? Tylko prosiłbym tutaj bez pomysłu, żeby magami grać, bo wiecie, że ja magami nie lubię grać, okej? Także kto tam pozostaje? Pozostaje nam wojownik i lotr, tak? Z tego co pamiętam. Więc jak myślicie, w kim się bardziej lepiej odnajdę? Bo widziałem, że lotr zaczyna z łukiem, a wojownik tam ma jakiś miecz i tarczę. <sighs> Ja nie wiem, jak to naprawić. Pierwszy raz w życiu mam taki błąd. Ja bym sobie najchętniej jebnął restart kompa, tylko że wtedy, wiecie, będzie restart streama. Co wy na to? Zgadzacie się na to?
Co wy tu piszecie? Łuczniczką. Warrior, łotr, łotr, warrior. Siema Trauser. Łotr. Będą jaja. Wojownik ci się znudzi po czasie. Nie znam się, ale łotr brzmi ok. Dobra, ej, ja robię tego. Ja robię restart kompa, ok? Bo to jest kurwa śmieszne w chuj. Także wróćcie za 5 minut. Ja sobie to ogarnę i ten. Najpierw sobie ogarnę grę i jak się już gra ogarnie, to wtedy odpalę streama, ok? Żeby nie było, że będę na wizji się bawił w to, kurwa, bo ostatnio mi to śmigało, jak testowałem. Tylko że nie odpalałem tego Hellfire. A Hellfire widzę, że już poszło, kurwa, ostro. Znaczy Łotr. Łotr zaczyna z łukiem. Nie wiem, czy on może mieć zmianę broni potem, czy nie. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie znam się na tej grze, także możecie mnie delikatnie poprowadzić. Ale to zaraz, także zaraz wracam.